Dzień dobry, nazywam się Dominika i pracuję w Bytomskim Centrum Kultury w dziale zamówień publicznych. Codzienne zmagania z licznymi przepisami sprawiają, że po pracy koniecznie muszę się zrelaksować. I jedną z rzeczy, które lubię robić, jest wyhaftowanie haftem krzyżykowym. Tu Wam mogę pokazać, nad czym obecnie pracuję. Jest to dosyć duży projekt, który będzie miał 22 tysiące krzyżyków. Także no, to już jest dosyć konkretna sprawa. Jeśli chcielibyście się wciągnąć w haftowanie krzyżykowe, jest to bardzo tak naprawdę prosta sprawa. Potrzebnych jest Wam kilka rzeczy. Na początek przyda Wam się kanwa, czyli podkład, na którym będziecie ładne, równe krzyżyki haftować. Tak jak w przypadku mojego projektu, gdzie robię to na koszulce, może Wam się jeszcze przydać fizolina, która pozwoli usztywnić troszeczkę Wasz projekt, żeby było wszystko bardziej, no mówiąc krótko, ładne. Dla bardziej zaawansowanych osób polecam bardzo fajny program Haftix, który pozwala na konwersję zdjęć na projekty i na przykład to, co ja robię w tej chwili, to tylko pokażę, jest kawałek projektu, dzieli wszystkie nici, które są potrzebne na odpowiednie kolory i można sobie powoli haftować coś większego. A zaczynałam tak naprawdę od małych rzeczy, tak jak tutaj jest kwiatuszek, który Wam będę chciała polecić i pokazać, jak można go zrobić, ale również bawiąc się w czasach studenckich, lubię grać w karty. Miałam takie fajne pudełeczko, no i niestety nie miałam jak wyciągać kart bezpiecznie, więc zrobiłam sobie taką podkładkę do wyciągania kart. Bardzo prosta rzecz do zrobienia. Tak naprawdę, jeśli chodzi o haftowanie, to ogranicza Was tylko Wasza własna wyobraźnia. Można robić różne fajne rzeczy. Poza kanwą i jakimś pomysłem. Tu akurat mam dosyć dużą ramkę, ale są różne tamborki, wszystko można znaleźć bez problemu w internecie. Są mniejsze, akurat ta ramka jest fajna do większych projektów, bo można sobie na niej oprzeć jakąś rzecz, przypiąć bez problemu, przytrzyma Wam napnie odpowiednio dany materiał, że można fajnie daną rzecz haftować. Tu mamy, przygotowałam dla Was projekt pokazanego wcześniej kwiatka. Mamy na nim 5 różnych kolorów, które nam będą potrzebne. Wybrałam sobie zestaw w odcieniach różu, fioletu i zielonego. Każda kratka, tak jak tu macie rozpisane, ile krzyżyków Wam będzie potrzebne dla danego wybranego koloru. Możecie sobie wybrać dowolne kolory.
Jakie chcecie. Także to jest profesjonalnie nazwana mulina, nie nici. Te są z firmy DMC. Każda mulina ma swój numer, także można sobie wybrać naprawdę dużo różnych fajnych kolorów. Jest ich naprawdę multum, metaliczne, niemetaliczne, pastelowe, do wyboru, do koloru. No i oczywiście jeszcze potrzebna Wam będzie igła, żeby wszystko nabijać. Projekt kwiatka udostępnimy Wam w komentarzu poniżej tego filmiku. I na następny raz pokażę Wam już, jak konkretnie wszystko można wyhaftować.